Zamknij oczy. Poczułem coś, coś, czego wcześniej nigdy nie czułem. Zbliżasz się do granicy, której nie wolno ci przekroczyć. Gerard Butler w roli pilota ratującego pasażerów nie tylko z katastrofy lotniczej. Samolot się rozpada. Dobra zabawa, co? Przyjaciele, których więzi zostaną wystawione na niejedną próbę. Nie pozwól, żeby strach cię sparaliżował. Niewłaściwy krok może skończyć się tragedią. Nicolas Cage wymierzający sprawiedliwość. Obudziliście samego diabła. Reaktywowana po latach przyjaźń dwóch kobiet w podróży do Grecji. Zmapowaliśmy twoją świadomość do ciała innej osoby. Futurystyczny dreszczowiec z udziałem Bruce'a Willisa. To coś, czego zawsze chciałem doświadczyć. Romans, który z każdą chwilą nabiera rozpędu. To się wam naprawdę spodoba. Hity sierpnia w Canal Plus Film. Nie podoba mi się to wszystko. Mam nadzieję, że dowiesz się czegoś. Albo wszyscy w tym siedzą, albo kogoś chronią. Potrzebuję rysopisu osoby, która pana zaatakowała. Osoby? To była bestia. Dwa odcinki serialu Purpurowe Rzeki, czwarty sezon. Dziś o dwudziestej drugiej. Oglądaj w Canal Plus seriale lub w serwisie Canal Plus Online.
Nazwisko? Rahim Soltani. Wspaniale pan postąpił. To bardzo szlachetny gest. Dlaczego jest pan w więzieniu? Zaciągnąłem pożyczkę, ale partner zabrał pieniądze i słuch o nim zaginął. Oddał cały worek złota i twierdzi, że to nic takiego. Skąd ta pewność, że historia o znalezieniu torebki jest prawdziwa?
Film nagrodzony Grand Prix na festiwalu w Cannes. Premiera Canal Plus. Bohater. Jutro o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus Online. Weekend w Canal Plus Film. W piątek o dwudziestej Detektyw Marlowe, w sobotę o dwudziestej Nieznośny ciężar wielkiego talentu, a w niedzielę Canal Plus Film w akcji. O dwudziestej Demaskator, o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć Stara Szkoła. Weekend w Canal Plus Film. Ludzie, Notre Dame płonie. Szczyt północnej nawy odsuwa się od sklepienia. Katedra może się zawalić. Pozostaje jedno wyjście. Drużyna ochotników. Zostało jakieś piętnaście minut. To jest misja samobójcza. Notre Dame płonie. W niedzielę trzeciego września o siedemnastej pięćdziesiąt. Oglądaj w Canal Plus Film lub w serwisie Canal Plus Online. Wszystkie filmy, seriale, koncerty i dokumenty są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Program dostępny w wersji z audiotestami.